Księżniczka Hania i Grymasek. Turniej zabłąkanych rycerzy. <laughs> Grymasku, jeśli masz cztery jagódki i zjesz jedną, to zostaną ci trzy. Jedna, dwie, trzy.
A, oczywiście, tylko kto by się najadł jedną jagódką?
Rozumiesz? O.
Liczenie jest pyszniejsze niż przypuszczałem.
Może nazbieracie więcej owoców. Zrobię jagodowe babeczki.
Hurra!
Mhm.
Kto pierwszy uzbiera pełen koszyk, będzie mógł mi pomóc w pieczeniu.
Poczekaj na mnie, Grymasku! <laughs>
To... Mój koszyk jest chyba dziurawy. Nie ma w nim ani jednej jagódki.
Musisz wrzucać jagody do koszyka, a nie do brzuszka. Zobaczysz, jak szybko się napełni.
A?
Ha?
O!
Słyszysz? Ktoś tu idzie. Ciekawe, kto to?
O, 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 o.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy jest pan prawdziwym rycerzem? O.
O, o. W rzeczy samej. Wybieram się na turniej zabłąkanych rycerzy, który dzisiaj odbywa się w Elfich Górach.
O.
Zabłąkanych rycerzy?
Tak. Mam nadzieję, że zdążę. My, zabłąkani rycerze, ciągle gubimy drogę. Już od tygodnia błąkam się po okolicy. Ach.
Bardzo mi przykro, panie rycerzu. Ale proszę się nie martwić. Elfie góry są niedaleko stąd. Trzeba przejść przez las, później skręcić w prawo, a potem w lewo.
O. O. Prosto, w prawo, a potem znów w prawo? Nic nie rozumiem. O.
Ojej, to będzie trudniejsze niż myślałam.
O.
Mm? Potem prosto. Tam właśnie są elfie góry.
O, droga jest taka zawiła, chyba nie zapamiętam. Gdybym jednak mógł wziąć ten rysunek ze sobą.
Hmm.
Hmm?
Mam pomysł. Jeśli czegoś bardzo chcesz, rozwiązanie znajdzie się. Poczekajcie tu na mnie. Hmm. Hmm.
Hmm?
Ajajaj, mamy coraz mniej czasu. Turniej zaraz się zacznie. Pewnie znów się spóźnimy. No, trudno. Może w przyszłym roku się uda.
Panie rycerzu! Panie rycerzu!
O?
Mam coś dla pana.
Mm.
Proszę iść prosto drogą przez las jednorożców.
Oho, ho.
Koło starego dębu trzeba skręcić w prawo. Potem w lewo, koło leśnej kliniki. A dalej już cały czas prosto, aż wyjdzie pan z lasu. Elfie góry będzie widać z daleka. Są bardzo wysokie i latają nad nimi smoki, które mają tam swoją smoczą grotę.
O, teraz to znacznie prostsze. Z mapą na pewno dam sobie radę. Jak mam ci dziękować, księżniczko?
To drobiazg. Życzymy powodzenia na turnieju! Hmm, musimy wracać. Rozalia pewnie się już martwi, że nas tak długo nie ma.
Kto pierwszy w kuchni?
O nie! To moje jagódki!
Trochę się spóźniliście. Dzisiaj ja pomogłem Rozalii.
Zamiast z jagodami upiekliśmy babeczki z malinami.
Mm, na stole są trzy babeczki. Jeśli zjem jedną, zostaną tylko dwie. O,
W wieczornych wiadomościach podano, że zabłąkany rycerz zwyciężył w dzisiejszym turnieju. To dzięki tobie, córeczko.
Haniu, jesteśmy z ciebie bardzo dumni. Dobranoc.
Wiecie co? Dzięki mapie nawet zabłąkany rycerz dotarł do celu. Warto się zatrzymać, żeby pomóc komuś, kto się zgubił. Dobranoc!
Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Kanal Plus.